Siema! Chciałem dzisiaj was wszystkich przywitać. No tak podczas jazdy wpadłem na taki pomysł. Znaczy nie pomysł, bo to zadajecie pytania. Pytacie mnie się dosyć często i gęsto. O co? No, o co się mnie pytacie? No, najczęstsze pytania to są takie. Jak zacząć przygodę z bronią czy strzelectwem? Padają też pytania, jakie bronie, na przykład te bezpozwoleniowe, czyli czarnoprochowe i tak dalej. I apokaliptyczne pytania też padają, więc nie wiem, czy kiedyś nie zrobię jakiejś takiej serii, bo pytania włącznie z niektórymi odpowiedziami tak nieraz mnie rozbawiają, że chyba nawet bym podjął zabawę z wami w tą rzecz tak zwaną podaj 10 przykładów apokalipsy, od 1 do 10, najgorsze do najsłabszej i tym podobne. Ale to dzisiaj nie będzie tego. Dziś chciałem poruszyć temat, a z racji tej, że dom buduje się najpierw od fundamentów, a nie od ścian, podłogi czy sufitu, to może tak. Jak zacząć przygodę z bronią? Z bronią palną. Mam to na myśli. Kurczę, nie mam jak uchwycić troszkę, może między kierownicą, <laughs> na zegarach. Słuchajcie, przygoda z bronią. Bardzo często i gęsto dosyć widzę, zwłaszcza będących ludzi na strzelnicy, młodych ludzi. Wstydzicie się czegoś takiego powiedzieć instruktorowi, strzelam pierwszy raz, broń widziałem tylko na filmach, i tym podobne. To jest największy wasz błąd. Dlaczego? Dlatego, że musicie pamiętać o takiej rzeczy, że umiejętności, nie wiem, strzeleckie, kierowania motorem, kierowania samochodem, pilotowania samolotu, prowadzenie czołgu, sztuki walki, wszystko, ogólnie wszystko, to nie jest rzecz nabyta jak wasze kończyny, kiedy się rodzicie, że dostajecie dwie ręce, dwie nogi, głowę, korpus, jak dobrze pójdzie. Gorzej idzie, jak coś pójdzie nie tak. Te rzeczy musicie sami zdobyć w życiu. I nie bójcie się powiedzieć ludziom, którzy już mają jakieś pojęcie na ten temat, czyli właśnie instruktorowi, czy podpytać się ludzi, którzy już powiedzmy tam kilka lat coś tam wylizali z tej miski. Pamiętajcie, że ten instruktor kiedyś za młodu bladego pojęcia nie miał o broni. On też się wszystkiego musiał dowiedzieć, nauczyć. Dlatego też wam chcę doradzić, że zanim zaczniecie przygodę kupowanie sobie powiedzmy broni czarnoprochowej, bezpozwoleniowej, a nigdy kompletnie niczego takiego jak broń palna nie trzymaliście w ręku, to bardzo gorąco was zapraszam pierwsze jednak na strzelnicę. Ja wiem, że broń na amunicję scaloną, a broń na amunicję, że tak powiem, scalaną w komorze, rozdzielnego ładowania inaczej i tak dalej. To dwie różne troszkę jednak rzeczy. To trzeba sobie przyznać. No, inny rodzaj bezpieczeństwa, na inne rzeczy trzeba patrzeć, inne rzeczy są bezpieczniejsze, a inne mniej i tak dalej, i tak dalej. Ale dziś też nie o tym. Słuchajcie, pójdźcie sobie spokojnie na tą strzelnicę. Bez strachu i lamentu przyznajcie się, no proszę pana, pierwszy raz chcę zobaczyć w ogóle, co to, jak to, z czym to się je, jak tym się posłużyć. Te sprawy. Nie bójcie się. No raczej nie powinniście trafić na instruktora przyjeba, który zacznie się z was śmiać i tak dalej, bo to bardzo nieprofesjonalne i uważam, że instruktor, który by ową reakcję miał, to dla mnie nie instruktor i w ogóle nie wiem, czego on by szukał na strzelnicy prócz samodzielnego se strzelania. Dlaczego wam mówię, żebyście myknęli pierwsze coś takiego?
Osobiście uważam, że zanim zaczniemy taką głębszą przygodę i kupowanie, wydawanie większej ilości pieniędzy, bo no nie oszukujmy się, nawet najtańszej firmy, najtańsze jakieś modele, jakieś, nie wiem, pokety, chociaż poketa na pierwsze te to bym wam nie polecał. To pocket jest bardziej do zabawy. Jak chcecie się pobawić, tak. Fajna rzecz, przyjemna, znam wiele osób, sam miałem w łapkach. Bardzo fajna sprawa, ale na pierwszą broń później to bym wam polecił jakiś rewolwer, ewentualnie karabin typu Hawken. Tylko te Hawkeny, powiem wam tak, kiedyś były lepsze moim zdaniem. Inne skoki gwintu, inny gwint. Ja mam 54, jestem tak z niej zadowolony, a kupiłem ją od znajomego w takim no nieciekawie wyglądającym trochę stanie, ale za to też i w bardzo ciekawej cenie. Jest to moja ulubiona broń. Na równi z Remikiem, aczkolwiek do rozwalania to chyba wolę Hawkena. No ale znów trochę zbaczam. Jak już sobie postrzelacie na tej strzelnicy, pójdźcie raz, drugi raz, obędziecie się z tym, że jest tam jakiś odrzut, nauczycie się mniej więcej już chociaż celować, jakieś pojęcie o celowaniu w ogóle mieć, bo to nie jest tak jak w filmach, wystawię gnata, puch, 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 kurna, puszki spadają. To nie jest to. Nie wstydźcie się, że na początku na przykład nawet na 15 metrach nie trafiacie w tarczę. Zdarzają się osoby, no ja nie miałem aż takiego problemu, nie wiem, może z mlekiem matki, ale matka nigdy w wojsku, więc nie wiem, może adoptowany jestem. <laughs> W każdym bądź razie, no mi na przykład poszło za pierwszym razem z bronią całkiem przyzwoicie. Może dlatego, że zanim dobrze się nauczyłem chodzić, to i ojciec, i potem mój drugi ojciec zawsze mnie obdarowali zabawkami, karabinkami, jakimiś, no takimi chłopieńcymi zabawkami, nie lalkami, nie jakimiś tam pierdółkami, tylko biegałem zawsze jako dziecko, ledwo biegające jeszcze nawet. Miałem, pamiętam, taką najlepszą moją zabawkę, to był karabin taki zrobiony w typu, bodajże chyba Mausera niemieckiego. No i oczywiście jak miałem już ten, przyjmijmy tego Mausera, taki mały, metalowy karabin z drewnianymi wykończeniami. Byłem taki dumny jako dziecko. Oczywiście mój ojciec nie do końca wiedział, co dobrego zrobił, a raczej co głupiego uczynił.
Potem jak go głowa zaczęła boleć, wszystkie kości i czuł się jak po dobrym wypadku, albo jakby wrócił z meczu, a raczej jakby go kibole dopadli, to skapował się, że to nie do końca dobry pomysł był. Z racji tej, że no ja jako dziecko, wiecie jak to dzieci, podchodzą na luzie do wszystkiego. No ja nie wiem dlaczego, ale zawsze Niemcem chciałem być. Więc co? Niemiec byłem, NDH i tak dalej. Mój tata zawsze grał rolę alianta, który akurat padał ofiarą Niemca. No i co Niemcy robią? No jak się kończyła amunicja, no to trzeba było dobić ofiarę, więc wyobraźcie sobie, że taki człowiek dostawał ode mnie drewnianą kolbą lub końcówkami stalowymi, potem miał kupę siniaków. Ale to też nie o tym dziś. W każdym razie tak moja przygoda się zaczęła i zainteresowanie bronią. Jak wasza się zacznie, nie wiem. W każdym razie już wtedy się zacząłem bawić, potem zacząłem chcieć mieć coś, co zaczyna miotać, jakkolwiek. Były to karabinki miotające gumkami, potem zacząłem sobie sam coś modernizować i montować tam sprężyny i robić drewniane pociski jakieś i tam strzelałem sobie do klocków na 5 metrów, na 10. Potem zmiany różnych tam Winchestery, te no, plastikowe właśnie z takim naciągiem sprężynki się wkładało korek, taki trochę jak do wina. A i tak szło to, słuchajcie. W wieku 17 lat można powiedzieć, że się zaciągnąłem nie do polskiej armii, do paramilitarki. Nie do końca legalnie, bo bez zgody rodziców. No i wtedy to już ruszyło. Dalej więcej wam nie mogę już powiedzieć w tym temacie. W każdym razie emerytowany jestem już w tym bractwie na wysokiej randze. Ale nadal mi zostało zamiłowanie do broni. Co prawda nie mam spiny do strzelania jakiegoś sportowego. Uległem paru wypadkom. To mnie tam poskręcano, to mam implant, to tam. To w ogóle dzięki Bogu chodzę jakoś lub jak widzicie jeżdżę na motorze, który wam za trochę pokażę pod koniec. Bardziej stwierdziłem, że przerzucę się jednak na rekreacyjne strzelanie odstresowujące, czyli patelnie, bodajże jakieś laptopy, lodówki, pralki, kuchenki i tym podobne. Wszystko, co można zepsuć, co pozwolą na zaznajomioną strzelnicę mi wnieść i co nie wybuchnie lub nie skrzywdzi innych, jak coś.
Jest to bardzo fajna zabawa, więc jeśli kiedyś zobaczycie, że wam kiepsko idzie jednak te spinanie się do tej tarczy czy coś, wcale nie przestawajcie. To nie znaczy, że zaraz musicie już to wyrzucić, powiedzieć nie, to nie dla mnie. Bardzo fajną zabawą jednak i tak jest strzelanie sobie takie rekreacyjne, pobawienie się w kowboi, tak jak ostatnio zaczynam szybkie, bardzo szybkie dobywanie. Na razie sobie ćwiczę to na kapiszonie. Nieraz kapiszon z odrobiną prochu i zatkane papierem, chusteczką, wiecie, tam ta odrobina prochu to jest naprawdę odrobina, bo to jest nawet, nie wiem, 2-3 grainy sobie tak sypię, żeby po prostu ten ogień z lufy jakiś poleciał, bez żadnych pocisków. I to jest takie, tak jak przyjmijmy, zabawa w pojedynki. Nie wiem, no, czy kojarzycie, na Dzikim Zachodzie wychodzili tam o tej 12, czy której tam się umawiali, stawali, parę kroków robili, no i obracali się do siebie, szykowali się, ręka pracowała, no i pach! Ćwiczę sobie to, bo uznałem, że akurat mam na to taką fazę. Wy też możecie na którejś rzeczy mieć fazę. Więc tak jak już mówiłem, jak już sobie parę razy skoczycie na tą strzelnicę, jak już sobie obędziecie się z pewnym BHP, co, jak, gdzie, kiedy, zaczniecie sobie zdawać bardziej też sprawę, że ta broń to nie tak jak na filmach, czy coś, że trzeba bardziej z tym uważać, a też bez jakiejś horrendalnej spiny w ogóle, czy innych faz. Kupcie sobie wtedy taki czarnoprochowy. Ja polecam wam na początek jednak rewolwer, bo można właśnie się pobawić w takie rzeczy, jak mówię. Można sobie postrzelać wtedy, tak jak mówię, do patelni, do kuchenek, arbuzów, jeśli wam pozwolą naświnić. Różne rzeczy. Co jeszcze bym wam powiedział? No jakbyście chcieli wybrać już sobie jakiś tam rewolwer. Nie chcę wam podpowiadać żadnej firmy, bo firma firmie nierówna, rewolwer rewolwerowi tak samo. Mogę wam powiedzieć pewne wady i zalety, jakie ja widzę w danych modelach, bo już w miarę polizałem wszystkie. Co do firm, najtańsza firma to Pieta. Cena adekwatna w miarę do jakości. Można znaleźć lepiej wykonany, można słabiej. Różnie bywa. Ale pierwsze, co wam polecam, to nie kupować przez internet. Pierwszy swój rewolwer idziecie do sklepu.
Kaliber, Militaria, gdziekolwiek. Do sklepu, do którego możecie pójść, wziąć w rękę, sprawdzić, jak on waży, jak on leży, jak wam się pracuje tym kurkiem, spustem, jak bęben chodzi. Wszystko musicie wziąć, potrzymać, poprzytulać, ucałować. Ogólnie sprawdzić, czy ta broń to wasza broń. Powiem wam, że jest to nawet do tego stopnia, że kilka modeli tego samego, ten sam model bym położył, ale powiedzmy Pieta, Uberti, Pedersoli i na przykład dwie, trzy takie same niby Piety, dwa, trzy takie same Uberciaki i Petersolki i tak pobrać, bo niby ten sam model broni, niby ten sam wytwórca, ale zauważyłem, że nieraz to drewno, gdzieś tam bodajże śrubki, różnie to leży. Weźcie zawsze sobie, potrzymajcie, popracujcie tym kurkiem. Cyngiel sprawdźcie, jak działa, naciągnijcie, sprawdźcie, jak działa, czy trzeba mocno wciskać, czy głęboko to wchodzi, czy w miarę taki czuły jest. Jak już sobie tak poliżecie, poprzytulacie i się w tym zakochacie, wybierzcie sobie. Tak jak mówię, Pieta jest najtańsza. Teoretycznie w sumie godna polecenia dla osób, które totalnie zaczynają. Nie macie bladego pojęcia, chcecie zacząć. Pieta moim zdaniem jest to całkiem dobry sprzęt na taki start. Jest zawsze tańsza, pi razy drzwi około 400-500, zależy od modelu, od Uberti, który jest już droższy, ciutkę lepiej dopracowany, bym powiedział, aczkolwiek nie kierujcie się tym, bo szajs wszędzie traficie. No może jeszcze nie zdarzyło mi się, żeby u Rogera, nie Rogera, u tej trzeciej naszej firmy jest tak, Pieta, Uberti i Pedersoli. O. I u Petersola jeszcze mi się nie zdarzyło trafić jakiegoś felera, ale pamiętajcie, że tak samo jak samochody idziecie do salonu lub tam stoją na tym parkingu, niby z grubsza tak samo, ale na przykład któryś może mieć jakiś defekt fabryczny już. Więc tak samo tutaj do tego też z luzem podchodzić. Pedersoli niestety to najdroższa. To takie cenowe, ale i zarazem chyba mi się wydaje jakościowe Ferrari, gdy na przykład Pieta to bym powiedział, że to Fiat, Tak, to taki fiacik. To taki fiacik. Fajny, da się tym pojeździć i tak dalej. Cenowo w miarę też. No a Uberti to taka porównywawczo taka niby alfa, bym powiedział nawet. W niektórych przypadkach, ale to już sami ocencie. Dobrze, skoro już mamy firmy, mniej więcej wiecie, że cena, jakość i w ogóle jest mniej więcej tak rozklasyfikowana w tym. Co wziąć? Idę do sklepu i chcę wziąć rewolwer. No, pierwszy rewolwer ja akurat wybrałem Remingtona w nierdzewce. Dlaczego? Mogę wam powiedzieć. W nierdzewce, bo mam święty spokój. Naprawdę, jest to święty spokój. Co niech inni gadają, to se gadają. Moje natomiast zdanie na ten temat, nierdzewka wcale nie jest jakaś super miękka, jest dużo twardsza od mosiężnych ram i tak dalej. Naprawdę chodzę z nim tak jak i dzisiaj mam wszędzie. Wszędzie, słuchajcie. Chodzę z nim. On jest nabity bez kapiszonów, bo zawsze testuję sobie. Ostatnio kapiszony donosiłem, słuchajcie, wzrok i założyłem mu kapiszony, strzeliłem. To będzie teraz to było na ostatnim chyba filmiku, jak waliłem do gliny z dziewiątki i właśnie z Remingtona. Który to tam będzie filmik, to mniejsza o to, ale zapamiętajcie sobie, poszukajcie, gdzie 9 mm kontra 45 CP będzie walić do gliny. Zobaczycie sobie tam bardzo ciekawe efekty, jak przechodzą współczesne naboje, na przykład z Glocka, Colta. A nie, z Colta nie strzelałem, sorry. Mogłem strzelić w sumie. W każdym razie współczesna z płaszczem przechodzi po prostu, jak szpilka z grubsza. No a czarnoprochówka, poszukajcie, to sobie zobaczycie, o co chodzi. Dobrze. Wróćmy szybciutko jeszcze, żeby was nie zanudzać, do faktu, jaką broń. Ja osobiście Remington w nierdzewce. Ale wam polecam wybrać coś na własne takie wyczucie. Oczywiście oksydowana broń jest fajna, czarna, ale trzeba o nią dbać. Łatwiej ją porysować. Jak się porysuje, to pamiętajcie, bez oksydy nieraz może wejść wam gdzieś to rude bydle. Więc musicie też pilnować, żeby ona się gdzieś tam nie walała, nie szurała po pudełku, tylko mieć jakiś pokrowiec, kaburę filcową, niefilcową, materiałową, skórzaną, no jakąkolwiek chociaż. Żeby to nie latało, bo to nie rdzewka, która może se leżeć. Ja ją se tam przekładam tu, tam. Ps, ps.
Nie, no jak wam się, tam gdzie się wam wytrze ta oksyda, musicie pilnować, chociaż ją na zimno położyć, a jak nie, no to znaleźć kogoś, kto wam pomoże położyć taką oksydę. Co tu jeszcze mógłbym wam powiedzieć? Osobiście powiem wam tak. Trzy modele. Colt z otwartą ramą, Remington i Colt Cattleman, Colt inaczej też SAA, czy Peacemaker, to u Piety będzie. No w każdym razie mamy takie trzy podstawowe. Jeszcze mam Roger and Spencer, jest to całkiem przyjemna armata, bym powiedział. Kaliber raczej bym polecał wam 44-45, w zależności jaki tam jest zrobiony. Zazwyczaj jest to 40, niby piątka, ale przelot przez lufę i tak jest 44. Około. I co wam polecam? Dlaczego wybrałem Remingtona, powiem wam. O, nie będę wam polecał. Powiem dlaczego Remington. Remington jest dosyć prosto zbudowany. Bardzo rzadko się zacina. Ma słabszy trochę pobojczyk, więc używajcie wyobraźni. Nic na krzywą chamicę, bo nieraz może być tak, że źle ustawicie bęben i on, pobojczyk, zaczepia o bęben zamiast równo wejść w otwór tam, gdzie się wciska kulę i możecie pchać, ciągnąć, a się okazuje, że zamiast wpychać kulę, to próbujecie wypchnąć bęben dupą. Po drugie, ma ramę. Osobiście rewolwer z ramą uważam o tyle fajny, że nie mam problemu z jakimiś klinami, że to się wyrobi na 25 metrów. Pamiętajcie, że są milimetry w dół, milimetry w górę, to już inaczej kula poleci. Co jeszcze? Ma na przykład u Bertiego Remington ma dosyć mocny gwint i taki, znaczy o co chodzi mocny, taki głęboki. Pieta ma często, dosyć sprawdzałem, zdarza się jej taki płytszy, łatwiej się tam kule zrywają przy większej naważce prochu. No i ogólnie tak troszkę, tak moim zdaniem oczywiście, troszkę słabiej wypada z tymi gwintami, ale to takie tylko moje zdanie. Natomiast Uberti ma trochę głębszy. No ja mam tego Remika, mam też Colta z ramą. Colt na przykład jest fajny, taki przypominający Dziki Zachód, ale łatwiej się zacina. Gdzieś tam nieraz przy kurku potrafi wpaść kawałek kapiszona, zatnie się, trzeba potem to rozłożyć. Trzeba już mieć jakieś, moim zdaniem, uważam, pojęcie na temat tych broni czarnoprochowych. Taki świeżak uważam, że lepiej mu się spisze chyba Remington. Colty Cattlemany są też dosyć fajne, ale pamiętajcie, nie mają pobojczyka. Trzeba mieć praskę. Praski w sklepie są strasznie gówniane. Dlaczego? Krzywo nieraz wbijają te kule, niszczą, źle, po prostu do dupy. One lekko pod ukosem. Co byście nie zrobili, i tak będzie pod ukosem. Musiałby być pień praski w odpowiednim otworze i po prostu ten pień praski dociskamy. Nie on przymocowany do rączki i on pracuje pod kątami tak naprawdę, tylko siedzi na sprężynce. Tu mamy bęben i on jest tylko tyle dociskany, jak prasa, rozumiecie? Wszystkie praski zrobione metodą typowej prasy dociskającej równo są dobre. Można też samemu pokombinować. Colta z otwartą ramą też bym wam polecił, żebyście sobie kiedyś kupili, jeśli złapiecie bakcyla. Jest fajny, ma bardzo miękki spust. Nie wiem, jak to powiedzieć, ale takie odczucie odniosłem, że jest chyba jednym z fajniejszych rewolwerów do zabawy typu właśnie na rewolwerowca, czyli trzymamy spust i robimy pach, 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 pach. Ten kurek tak pracuje tak najmilej, najdelikatniej, najłagodniej. Remington ma taki twardy, ciężko jest z niego strzelać tak, żeby was po jakimś czasie ręka nie zabolała. Poza tym twardy to automatycznie szarpie tym rewolwerem. Pod względem takiego zabawy w rewolwerowca jednak chyba wygrywa moim zdaniem Colt z otwartą ramą, bo Cattleman ciut ma twardszą, albo ja mam taki model. No, słuchajcie, z grubsza wam postarałem się opowiedzieć. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. Pamiętajcie, że jeśli chcecie, możecie troszkę wspomóc, bo no nie mogę teraz wielu rzeczy pokupować sobie, potestować, bo jak wiecie, jest cholerna pandemia, wszystko trochę podupada i problemy ciągłe są. Więc no niełatwo jest pewne rzeczy. Jeśli chcecie, możecie nam wysłać cegiełkę, to chłopaki odnotują to na koncie bankowym, dadzą mi znać, przeleją. Podam wam w opisie.
Wiecie, jedną paczkę fajek w miesiącu jak odstąpicie sobie, albo nie wiem, jednego drinka w knajpie, jedno piwo za 3 z kawałkiem i przelejecie. Każda kwota wesprze. Ja mogę pokupować wtedy na przykład jakieś wiatrówki, coś sprawdzić, jakieś gazy, nie gazy, broń białą, no różne rzeczy do potestowania i tak dalej. Mogę wtedy wam coś powiedzieć o tym. Mam strzelnicę, na którą jeżdżę w Milanówku, to Magnus, na której chłopaki wyrozumiale pozwalają mi testować wszelkie sprzęty ze sklepów i tak dalej, więc nie ma problemu. Obiecałem wam jeszcze, że na koniec wam pokażę, na czym sobie śmigam. Skończyłem go z grubsza, a więc mogę wam pokazać. Momencik. Da radę obrócić. I jesteśmy z powrotem. No mój sprzęcik wygląda tak. O. Stoję na przekręconym. Zaraz mi akumulator padnie. Tak mniej więcej wygląda. Zamontowane skrzynki zamiast kufrów. Z tyłu torba, duży bagażnik, oparcie jak widzicie, gmole. On dużo lepiej się prezentuje w realu, powiem wam. Na filmie czy zdjęciach tak tego nie widać. Owieweczka. Bardzo przyjemny do podróży. To może nie jest hobby czy konik, ale taki kolejny myk mój do odstresowywania się. No, lubię sobie czasem gdzieś pojechać, tak jak tu widzicie, gdzieś w lesie. Zaraz obok mnie bardzo, bardzo stara strzelnica, jeszcze z czasów chyba komuny. Jako dziecko tu się bawiłem. Jeszcze znajdowałem kiedyś amunicję, łuski i takie tam. Już teraz to tylko kleszcza znajdę. No. To chyba byłoby tyle. Przeskakujemy. Miłego dnia wam życzę i na razie. I pamiętajcie o tym, co mówiłem. Nie martwcie się, zaczynajcie sobie strzelectwo tak jak najlepiej ja powiedziałem, że wskoczyć na strzelnicę, chyba że już strzelaliście. To wtedy pamiętajcie, kupujemy pierwszy swój sprzęt ewidentnie w sklepie. Nie kupujemy przez Allegro i inne szajsy. Musimy to wziąć, dotknąć, zobaczyć, czy nam leży i pasuje. Na razie, miłego dnia i zdrówka wam życzę w tych czasach.